Cześć! Z tej lekcji dowiesz się, jakie opcje wydruków masz do dyspozycji w programie DietetykPro i jak z nich korzystać w praktyce. W programie, poza udostępnianiem pacjentowi konta online i aplikacji mobilnej, możesz wygenerować klasyczny jadłospis w PDF. Do dyspozycji masz aż 16 różnych okładek oraz opcję dodawania swoich własnych. Spersonalizuj wydruki, aby pasowały do Twojej marki własnej. W ustawieniach wydruku znajdziesz także dodatkowe opcje, takie jak pokazywanie dni i godzin posiłków, opcja włączenia lub wyłączenia zdjęć w potrawach, możliwość generowania jadłospisu po zbiorach posiłków, czyli pacjent otrzyma zbiór śniadań, obiadów, kolacji, a nie klasyczną rozpiskę tygodniową. Masz też opcję pokazywania wybranych wartości odżywczych pacjentowi w tym PDF-ie, czy dzielenie listy zakupów. Sprawdza się to szczególnie przy dłuższych jadłospisach. Dodatkowo w ustawieniach programu możesz zaczytać swoją nazwę gabinetu oraz logo, które będzie widniało na jadłospisie i materiałach dla pacjenta. Możesz również dobrać szczegóły takie jak wielkość czcionki czy kolory poszczególnych elementów. Pamiętaj, aby wygenerować jadłospis, musi on być zapisany i zakończony. Nie wygenerujesz jadłospisu, który ma status w trakcie pracy. A jeśli chcesz poznać wszystkie funkcje w programie DietetykPro, to możesz przetestować go za darmo przez 7 dni w pełnej wersji Premium Pro.